Zadanie. Suma dwóch liczb wynosi pięćdziesiąt dwa, a ich różnica dwadzieścia osiem. Oblicz te liczby. Naszą analizę wykonamy w postaci tabelki. Akurat ja bardzo lubię tabelki, są one bardzo przejrzyste, więc co umieścimy w pierwszej i w drugiej rubryce? Patrzymy na treść zadania. Suma dwóch liczb wynosi pięćdziesiąt dwa, czyli w pierwszej rubryce będzie pierwsza liczba, a w drugiej po prostu druga liczba. Tutaj będą oznaczenia w postaci wyrażeń algebraicznych symbolizujące pierwszą i drugą liczbę. Pierwszą liczbę po prostu oznaczymy przez x. Teraz zastanów się, w jaki sposób oznaczyć drugą liczbę. Wiemy, że suma tych dwóch liczb wynosi pięćdziesiąt dwa. To teraz, jeżeli dwie liczby dają nam pięćdziesiąt dwa, to jak zapisać w postaci wyrażenia algebraicznego, no właśnie, tę drugą liczbę? Jeżeli od sumy tych dwóch liczb odejmiemy x, czyli odejmiemy pierwszą liczbę, no to właśnie to odejmowanie da nam drugą liczbę. Czyli tutaj napiszemy pięćdziesiąt dwa minus x. Od sumy odjąć pierwszą liczbę da nam właśnie wtedy drugą liczbę. Wiemy, że różnica takich dwóch liczb jest równa dwadzieścia osiem, czyli od jednej liczby należy odjąć drugą liczbę, równa się dwadzieścia osiem. Oczywiście tutaj nawias jest niezbędny, ponieważ odejmujemy całą drugą liczbę, a cała druga liczba jest właśnie zbudowana z takiego wyrażenia algebraicznego. Usuwamy nawias i otrzymujemy w efekcie x minus pięćdziesiąt dwa, a tutaj plus x, bo minus zmienia nam znak na przeciwny. I dwadzieścia osiem przepisujemy. Dalej grupujemy x po lewej stronie, a liczby po prawej stronie. X plus x to dwa x. Tutaj dwadzieścia osiem przepisujemy, a minus pięćdziesiąt dwa zmienia stronę, to zmienia znak. dwa x równa się osiemdziesiąt. Takie równanie dzielimy teraz na dwa w celu likwidacji tej oto dwójki i otrzymujemy, że x równa się czterdzieści. Możemy wrócić do tabelki i tutaj napisać odszukane wartości, czyli pierwsza liczba to x, czyli czterdzieści, a druga to jest pięćdziesiąt dwa minus czterdzieści, czyli po prostu dwanaście. I mamy już dwie szukane liczby. Dajemy odpowiedź. Szukane liczby to czterdzieści i dwanaście.